Słuchajcie, każde akcje charytatywne są fajne, nawet tak głupie jak początkowo myślałem o Ice Bucket Challenge, ale dopiero kiedy zobaczyłem, że z prostego oblewania wodą tak naprawdę z 20 milionów dolarów, czy na początkowo nawet z dwóch, w tej chwili jest 60, stwierdziłem, że jak najbardziej powinniśmy zrobić coś takiego w Jelczu. Umawiamy się w ten sposób, to są takie zasady, które ustaliliśmy, właściwie ja ustaliłem. 100 zł za oblanie się wodą na dowolną organizację charytatywną w naszym powiecie oławskim. Następnie osoby nominowane przyjmujące wezwanie płacą również 100 zł, przekazują to na dowolną organizację charytatywną. Jeśli ktoś się nie zgodzi, nie przyjmie tego kubła z zimną wodą na głowę, w takim razie wpłaca 200 zł na dowolną organizację charytatywną i oczywiście nominuje dwie następne osoby. Dzisiaj wpłacam 100 zł na rehabilitację Natalii Zezuli z Fundacji Potrafię Pomóc. Mam przyjemność nominować, bo o to chodzi i to jest taka moja mała satysfakcja, że nie tylko ja będę miał tą zimną wodę na głowie. W związku z tym nominuję z Jelcza-Laskowic mecenasa Tomasza Bajserowicza. Z Jelcza-Laskowic nominuję radnego Rady Miejskiej Michała Pakosza. Z Oławy nominuję radną Rady Miejskiej Annę Leszczyńską, szefa agencji reklamy Wena Tomasza Jurczaka. To są cztery osoby, a ponieważ zależy mi na tym, żeby to było jak najszerzej, żeby to było jak najwięcej rozreklamowane, żeby jak najwięcej pieniędzy przynieść dla organizacji charytatywnych, dla chorych dzieci w naszym powiecie. W związku z tym nominuję Michała Menartowicza z portalu informacyjnego Oława24 i redaktora naczelnego Gazety Powiatowej Wiadomości Oławskich Jerzego Kamińskiego. Dzięki.